Siemaneczko, witajcie dzisiaj w 48. odcinku naszej kariery Robertem Lewandowskim w FIFA 22. Jesteśmy menadżerami Chelsea i kontynuujemy swoje przygody. Ostatnio było szybko, teraz trochę wolno. Dzięki za oglądanie dotychczas tej serii. Mam nadzieję, że już subskrybujecie ten kanał i zostawiliście łapkę w górę, a także jesteście na Discordzie. No i mam nadzieję, że też podoba Wam się druga seria, czyli Assassin's Creed Unity. Mówię tutaj do starszej widowni. No i gramy. Gramy. Dziękuję oczywiście za wszystkie suby, wyświetlenia, lajki. Bardzo jestem za to wdzięczny. I dzisiaj zaczynamy Premier League. To jest coś grubego i coś ważnego. Także zaczynamy od konferencji. Chcę na nią pójść, chcę też tutaj zmotywować zespół. Zamierzamy wygrać wszystko. Dokładnie to, co ja mówię, to mówimy też na konferencji. I jesteśmy co do tego naprawdę pewni. I wierzę w moich podopiecznych. Robert Lewandowski, a tutaj powiedzmy wszyscy chłopcy się starają. To też chodzi o to, każdy ma się starać, wiecie, o co chodzi. I tutaj, żeby wygrać wszystko, trzeba całego zespołu. I wbrew pozorom ławka też jest bardzo ważna. Ale obawiam się, tutaj są dziwne rzeczy z tą kondycją, że skupieniem znaczy, bo De Bruyne nie ma treningów, ale i ławka niestety nie. Ziyech, Pulisic, Alonso, Rüdiger, Kepa, gdzie są treningi? Gdzie są treningi? Asystenci, proszę łapki w górę, żeby wszyscy byli wytrenowani, a także suby, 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 suby. I zaczynamy tę ligę. Oczywiście tego spotkania nie gramy, Mason Mount się rozwinął, no i to spotkanie będzie symulowane i się zastanawiam, czy Masona Mounta nie zmienić, bo jest troszkę zmęczony. Czekajcie, jak na niego trafić tutaj, ale patrzcie, w sumie nie mamy takich super zmian, ale Kovacic może sobie zacząć i tutaj nawet, i tutaj sobie zagramy tak, Koundé, a tu sobie zagra Rüdiger. To, co mówiłem, ważne zmiany i tak planuję robić w całym sezonie gdzieś. Trzeba testować też teraz te rotacje, żebyśmy wiedzieli, czego się spodziewać w trakcie, czy to będą dobre wyniki. 1-0. Neymar z bramką, to nas bardzo cieszy. Dużo okazji, przewaga w posiadaniu piłki, ale to tak super nie wyglądało. Dużo tej obrony było, no Mendy 8-6 i to chyba man of the match w ogóle. No, Haaland kiepsko, Havertz kiepsko. To jest martwiące, to jest trochę martwiące, ale okej. Wygrywamy, więc bez przesady, nie ma co rozpaczać. Pierwsze 3 punkty. Pierwsze z w ogóle, ile to jest maksymalna ilość? 38 razy 3. Ojeju, nie będę liczył w głowie, a w sumie czekajcie, 90 plus 24, tak? To będzie jakieś 114, tak? Czy się mylę? 38 razy 3, 114 pewnie. Pamiętam, jak się liczy, wiem, jak się liczy i mamy Kolejne rzeczy. Ampadu dogadana sprzedaż do Rayo Vallecano. Akceptuję to, spoko, niech przyjdą pieniądze. I jest oferta za Tadicia. Tutaj tak, żebym zlecił te negocjacje. Spróbujemy wyciągnąć 7600, a tutaj 7300. Zobaczymy, co oni na to powiedzą. No też bez sensu, gdyby się obrazili, no ale spróbujemy. A jak zostawiam, wiecie, tę dolną granicę na takim samym poziomie, to są problemy. Potem, że oni odwołują się, w sensie wracają z tym samym. Oni tu będą rządzić w środku pola De Bruyne z Chelsea, Kante z Chelsea, Rodri no City akurat i Mason Mount także z Chelsea. Szaleństwo, szaleństwo. No tak nas przewidują i nie ma co się dziwić, bo jesteśmy najlepsi w Europie. I gramy dalej, idziemy do spotkania z Wolverhampton. I Tadić dogadana sprzedaż za 7600, także jest super. Też chętnie się go pozbędę, bo nie mam w planach dawać mu wielu szans. Także idziemy już do spotkania z Wolvesami. No i mam nadzieję, że to też spotkanie uda się wygrać. Musimy walczyć o te komplety punktów. Na razie nic się nie dzieje, więc tym bardziej. Tadić niestety nie zostanie sprzedany. A Ampadu jest jeszcze oferta z Brentford. Także znowu spróbujemy się tutaj dogadać. 6800, nie, ile to tam? 700. 700 zacznijmy, a tutaj 6300. Zobaczymy, coś takiego spróbujemy im dać. Nie wiem, czy 700, ale tak już dałem. No i zaczynamy sobie to spotkanie. Czy jakieś zmiany? Chyba nie. Dzisiaj wychodzimy w podstawowej 11. Mam nadzieję, że po prostu wygramy to spotkanie na luzie, na luziczku. I tak jest, 2-1 N'Golo Kante i Neymar, ale oni grali w dziesiątkę cały mecz. I to jakiś mój niepokój jednak budzi, że są, wiecie, Werner pojawia się w 60 minucie, Kovacic za Mounta od razu, Rüdiger za Kundę, Kante w 90 tak naprawdę daje nam zwycięstwo. No i ja jestem skłonny powiedzieć, że to nie jest przekonujące granie. I tego się obawiam, że my mamy naprawdę giga potencjał, który jednak jest gdzieś marnowany. Haaland dalej bez bramki w Premier League. To się nie zdarza często, to się nie zdarza często. Szkoda, ale w sumie nadal czemu mam narzekać? Mamy 6 punktów, zarząd się cieszy, a my jesteśmy trzeci w tabeli. Wszystko, co zrobiliśmy, wszystko, co mogliśmy, to zrobiliśmy, nie? Także nie ma co narzekać. Jest oferta za picie wody i w sumie, nie, już o 30 tysięcy nie będę się kłócił. Niech ta jakaś niższa, w sumie nie wiem skąd drużyna, niższa, pomyślałem, że to z Anglii jakaś niższa liga, ale chyba nie. <laughs> To niech sobie skorzystają z jakiejś tam legendy piłkarskiej z Chelsea, to zawsze też dla nich promocja i dogadane Ampadu też tutaj.
A, on się nie dogadał z Rayo Vallecano. No to w sumie zaakceptujmy to już dobra. Niech będzie i tyle, byle gdzieś tam w końcu odszedł i się dogadał, ale może nie będzie chciał. Zobaczymy. Na razie przed nami spotkanie z Watford. Tutaj powinno nie być trudno, dlatego mam nadzieję, że znowu uda się wygrać. Zobaczcie, ofert jakichś wielkich piłkarzy nie ma, ale teraz jest Havertz, wywołaliśmy. Oferta z Juventusu i też podobna do tego, co Real nam dał, ale nie ma mowy. Havertz to jest nasz zawodnik, zresztą przecież akurat z nim kontrakt podpisaliśmy, więc co do niego jestem pewny. No i idziemy do spotkania z Watford. Jak Wam życie mija? Ja to wszystko nagrywam jednego dnia, także mnie się nic nie zmieniło. Dobrze się bawię grając w FIFA czy Assassina, czy coś innego sobie myśląc, więc tak, ale mam nadzieję, że Wy też sobie dajecie radę. N'Golo Kante, okej. De Bruyne ma dostać opaskę, ale to nie wiem w sumie, kto jest kapitanem tak normalnie w Chelsea? Czekajcie, Chelsea, albo czekajcie, Chelsea, kapitan 21-22, no bo wtedy to powiedzmy była ta FIFA, więc tutaj większość zawodników jest z wtedy. Zobaczcie, ile powołań. Czy ktoś ciekawy nie jest powołany? Czekajcie, Haaland, Dias, Neymar nie dostaje powołania. I kto jeszcze tam był? Czwarty De Bruyne, no to jest. To jest Ampadu sprzedany, fajnie. Drinkwater niestety nie, szkoda.
A kapitan, jeśli chodzi o wtedy, <laughs> trudno mi powiedzieć, teraz nie widzę, nie wiem, gdzie to jest, bo na Transfermarkcie oczywiście patrzę, no i nie mogę znaleźć, kto był wtedy kapitanem. To mi możecie napisać, bo jestem ciekawy, ale wydaje mi się, nie wiem w sumie, czy Kante. Ha, sprawdziłbym to jeszcze, ale tu nie widzę, chociaż coś mi się przez oczy. Nie no, Kante chyba nie był, albo tej informacji tutaj nie ma, nie wiem, nieważne.
Ampadu sprzedany, Drinkwater niestety nie i jest przesunięte spotkanie. Pytanie, czy to jest już Liga Mistrzów, czy może jeszcze nie. Zajrzyjmy w takim razie do kalendarza. Czy tak jest? Tak jest, jest Liga Mistrzów. Ojeju, znowu Benfica, ale jaja i Midtjylland, czyli to co oczywiście Legia Warszawa. Ten sam zespół i Borussia Mönchengladbach. Nie mogę, po prostu nie mogę. Co to jest za losowanie? Jakby tak, każdy zespół ma dla nas tutaj znaczenie, nie? Powtórzę jeszcze raz. Benfica, nasz były klub, poprzedni klub. Borussia Mönchengladbach, przeciwnik w turnieju przedsezonowym, przeciwnik w UEFA Super Cup, czyli Super Pucharze i oczywiście też zwycięzca Ligi Europy z zeszłego sezonu, no i Midtjylland, oczywiście przeciwnik Legii Warszawa w tym sezonie. Jeśli chodzi o inne kluby, czy jest ktoś z Polski? Oj, oj, ale trudna grupa. Real też ma ciekawą. Nie, nie ma nikogo z Polski.
A w sumie Atletico nie widzę. A jest Atletico. Okej, dobra, tam, nieważne. Idziemy dalej. W Lidze Europy pewnie już ktoś z Polski jest, ale grubo się zrobiło. O, i zajrzyjmy w sumie faktycznie do kalendarza i zobaczmy sobie, jak to teraz wygląda. Wydaje mi się, że nadal ta grupa to dla nas jest łatwa, więc w sumie wiele się nie zmieniło, że właśnie gdzieś do tego czasu już ten zespół powinien hulać tak na pełnej, bo do tej pory powinno być w miarę. No oczywiście Liga Mistrzów też powinna zmotywować nas, żebyśmy niczego nie zaprzepaścili. W każdym razie zaczynamy spotkanie z Watford. To też jest dla nas ważne. No i też wychodzimy tym samym składem i u siebie na Stamford Bridge. Jaki wynik będzie dzisiaj? 3-1. W końcu coś lepszego. Haaland się odblokowuje, dobre statystyki drużyny. Neymar znowu strzela i Havertz strzela. Tak jest, nasza trójca NHH. No NHH, HHH. To jest właśnie ona. No i pięknie, pięknie, pięknie. Watford, no oczywiście to nie jest jakiś giga przeciwnik, ale o to chodzi, żeby ten zespół się zgrał, żeby tutaj działał. Kovacic się pojawia za Kante, Ziyech za De Bruyne i Rüdiger za Kundę. Okej, ale naprawdę wyglądało to pięknie, bo każdy z tej trójki strzelił. Neymar w super formie jest, no po nim się nie spodziewałem. Zarząd się cieszy, bo jako jedyni póki co mamy 3 zwycięstwa. No i chyba już idziemy do końca okienka transferowego. Zobaczymy, co tam na nas czeka, czy coś jeszcze będzie się działo. Okej, na razie nie patrzę tutaj na te transfery, zobaczymy sobie to na godzinę przed, bo jeszcze tutaj różne rzeczy mogą się zadziać. W Arsenalu, wow, właśnie Emil Smith-Rowe przychodzi do Arsenalu, co się tam stało? Bakayoko, wypożyczenie? Nie, chyba nie, ja go chcę sprzedać raczej. Albo nie wiem, no może być wypożyczenie z opcją wykupu. Tylko za taką kwotę ile on kosztuje? 9 milionów, no to nie za taką. Raczej coś bardziej od 9, nie wiem, od 9 do, no do tylu może być. Po wypożyczeniu na rok. Myślę, że spoko opcja, bo nie jesteśmy tak bardzo nim zainteresowani ostatecznie. Tak, Emil Smith-Rowe z Atletico przychodzi do Arsenalu, ale czy ja coś ominąłem w prawdziwym może świecie? Ale no nie, nic nie ominąłem. On dalej dzisiaj już jest po okienku zdecydowanie i nadal jest. A okej, Bakayoko dogadany, fajnie i to akceptuję. Pytanie tylko w sumie, Co jest? Bo ja tam... To za jaką kwotę on ma odejść? Bo <laughs> tutaj nie było ustalonej chyba. No nie wiem, dobra, nieważne. Thomas Müller zaproponowany do Chelsea, wow! No to faktycznie gwiazda za Kovacicia. No i to dla Lewandowskiego też by było takie znaczące, myślę. Fajna propozycja, ale taka totalnie nie warta w sumie. Więc ja to odrzucam, ale fajna propozycja. Fajnie się tutaj wygenerowała. Na pewno byłaby czymś interesującym. Na okładki gazet na pewno. Chociaż Müller na pewno też tutaj, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno, na pewno zostawiłeś lajka. Na pewno Miller stracił też już pozycję gdzieś tam, nie jest tak topowy, bo wiecie, starzenie w FIFA też działa. Jak FIFA w kimś nie widzi wielkiego potencjału, to może szybciej go starzeć, a to różnie przecież bywa. Także tak, zaraz sobie zerkniemy, przejrzymy te wszystkie opcje, co się tutaj wydarzyło. Dużo się dzieje. Jeszcze do nas do biura coś wpływa. Bakayoko wypożyczony, ale chyba bez tej opcji wykupu. No nie wiem, o co tu chodzi. Przechodzimy do Arsenalu. Ten Emil Smith-Rowe jest najciekawszy. Guendouzi odchodzi, Cash odchodzi, no, czyli Polaka się pozbywamy. Moder odchodzi, kolejny. No i u nas gigantyczne wydatki, 505 milionów, ale też duże przychody, wbrew pozorom. Ale wielka czwórka, być może, wiecie, to nawet może być najlepsza czwórka ligi. Może tak być. I w ogóle każda formacja wzmocniona, też pięknie. No oczywiście oprócz bramki, która była, uważam, dobrze zabezpieczona, jest dobrze zabezpieczona. Czy ktoś tam ciekawy, De Bruyne, <laughs> haha, do Leeds przychodzi. Asensio odchodzi z Liverpoolu, De Vrij w ogóle z Realu, bo to gdzieś widziałem, przychodzi. Manchester City sprzedaje i to na potęgę sprzedaje i nie sprowadza. I nie sprowadza. Zapamiętajcie to, zobaczcie, jaka jest dysproporcja. Nie wiem, o co tam chodzi. United tak bez giga zmian. Czy ktoś jeszcze taki jest ciekawy? Isak, Alaba, Areola. Ciekawie, ciekawie, ciekawie. Rabiot. Okej. I widzimy, że Matty Cash przychodzi do West Hamu, czyli jeśli tu jest dalej i Quaresma, ale to raczej nie Ricardo, chyba że. Nie wiem, co się z nim dzieje aktualnie, no to zaraz to sprawdzę, ale właśnie, jeśli tu jeszcze gra, to pewnie z Fabianem będzie Fabiańskim, a ten Ricardo Quaresma, już googluję. Quaresma. Gra i to w Besiktaszu się zdaje, chyba że już skończył karierę. No niestety skończył. Ojej, to nie, tak, w Besiktaszu, tam już od 4 lat nie gra. Vitori grał ostatnio, ale to już w 2022 skończył po sezonie 21-22. Także taka jest jego historia. Jeśli chodzi tutaj o nas, to miliard 465 milionów wydane. Mamy raporty ze szkółki, spoko, coś tam się rozwijają.
I dobrze. I dobrze, ale przede wszystkim skupienie idzie na pierwszy zespół i szczerze mówiąc nie widzę szans, żeby zrealizować tutaj cel jakby tego juniora 30% spotkań w takim zespole, no nie ma szans po prostu raczej, chyba że jakiś naprawdę geniusz się trafi, to może. Havertz gotowy do zmiany pozycji i mamy raporty juniorskie, to oczywiście się tym już zajmujemy. No i najpierw Havertz, niech będzie on pięknie. Ma naprawdę szerokie opcje grania. I tak, zmienia pozycję, nic to nie zmienia w jego overallu, ale przyspiesza ten rozwój chyba. No i fałszywy skrzydłowy, tego potrzebujemy u niego, może się to uda zrobić. Jeśli chodzi o ofertę Nowej Zelandii, no to chyba nie muszę tłumaczyć, czemu odrzucona. Po prostu nie jesteśmy tym zainteresowani. 91 oceny, wow, no teraz się jarają nami w Londynie. I słusznie, bo Robert Lewandowski dużo odwagi miał, jakby podejmując też takie różne decyzje, szczególnie te transferowe, więc, a zresztą nie, no tak w sumie transferowe, ale w obie strony, wiecie, też sprzedawać kogoś, to też jest, trzeba być odważnym, zmieniać pozycję. Cieszą się jeszcze bardziej, bo my tych juniorów przyjmujemy, co lepszych, więc spoko, z dwójkę czy trójkę się udało wziąć, także już sobie ich patrzymy. Idziemy do biura i szkółka juniorów, rośnie ten nasz budżet i patrzcie, najpierw bramkarz z Brazylii, tak, nie wiem, 5 tygodni, 4 wybiegający, spoko, tak, z Brazylii, no i jeszcze jeden zawodnik też z Brazylii. Kto to jest? Kto to jest? LP, no i chyba dobra pozycja, także fałszywy boczny pomocnik, standardowa rola dla takiego zawodnika, no i to tyle, to tyle, każdy tutaj inny jest na dobrej ścieżce rozwoju. A w ogóle jak tam nasz zysk? Czy jest już? Nie, zobaczcie, jest 7,45, ale jest na plus. Także zobaczcie, że mimo tak gigantycznych wydatków, po prostu tak irracjonalnych, w ogóle Haaland w końcu sprzedaje się koszulka, to jednak mamy zyski. To jest też trochę, no widzicie, w sumie ta kariera, ten etap tej kariery może pokazać totalny absurd pieniężny w FIFA, ale chyba też i w piłce nożnej, że no największe nazwiska jesteśmy w stanie sprowadzić i nie ma to jakiegoś gigantycznego wpływu. Riis i Jules się rozwijają, także też pięknie. A my zmierzamy już do meczu z Fulham, a później jest mecz z Benficą, więc tu będzie dopiero grubo, tu będzie grubo. Kolejny raz przyjdzie nam się z nimi mierzyć. Nie idę na konferencję, bo to już bez sensu troszkę, no ale tu już zmiany by się przydały. Dlatego dzisiaj od pierwszej minuty Timo Werner za Neymara, no Neymar akurat, i za Havertza Ziyech. Wow, on też się rozwinął. Tutaj sobie zagra Kovacic i może nawet Gallagher. I w obronie też zmienimy sobie, Rüdiger się zaprezentuje.
Ten Azpilicueta, no nie wiem w sumie. Może lepiej zrobić tak, i Kundę na prawej obronie, a tutaj Azpilicueta do środka. Sporo dzisiaj tego ryzyka, ale mam nadzieję, że to się opłaci, bo chcę po prostu mieć w miarę wypoczęty skład na Ligę Mistrzów, bo to jest też bardzo ważne dla nas. Na wyjeździe jaki wynik, jaki wynik, jaki wynik? 1-0 Chilwell i o to chodzi. Znowu przeważamy, znowu dobre oceny. Wchodzi jeszcze Haaland, Pulisic, Mount. Oni z czerwoną kartką w ogóle, więc znowu gramy przeciwko dziesiątce. 3,7 ocena, no fatalna. A Chilwell 9,3. Dobrze zagrała Azpilicueta, dobrze zagrała obrona i te nasze tutaj zmiany też myślę, że albo nie, w sumie, no wygrana. Nie będę już więcej dodawał. 3 punkty są nasze i jesteśmy dalej niepokonani po 4 kolejkach. I zobaczcie teraz to, co widzicie tutaj, to zobaczycie też w przyszłym odcinku, bo to już oczywiście w kolejnym. Dzięki za dzisiaj. Łapkujcie, subskrybujcie, wbijajcie na Discorda, piszcie komentarze, oglądajcie różne serie. Oczywiście Assassin raczej dla starszych i miejcie fajny dzień, tydzień, życie. No i co? Kibicujcie tutaj Robertowi Lewandowskiemu i siemano!